Kto jest najlepszym nauczycielem nadziei? Jezus Chrystus, bo jako jedyny człowiek uczy nas teoretycznie i praktycznie, pokazuje, jak przejść przez śmierć i uzdalnia nas do tej podróży. Dlatego już w trzecim wieku w Rzymie na sarkofagu dziecka przedstawiany jest jako filozof trzymający Ewangelię i kij wędrowca, symbol filozofa. Filozofowie w starożytności szukali odpowiedzi na życiowe pytania człowieka, ale daremnie starali się znaleźć odpowiedź na e, pytanie o życie po śmierci. Dał ją dopiero Chrystus, nauczając, umierając, z martwych wstając. Dlatego jest nauczycielem przez wielkie N, bo tylko ten, kto potrafi wskazać drogę poza granicę śmierci i w niej towarzyszyć, jest prawdziwym nauczycielem nadziei. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. A za tydzień o tym, czy jest lekarstwo na beznadzieję.